Cztery w jednym są, harmonia pełna trwa. Razem ręce swoje splatają, ziemia, woda, ogień, wiatr. Powietrze lekko śpiewa pieśń, przez koron drzewa szelest. Milion westchnień wiatru słychać wśród przestworzy jego gest. Woda płynie spokojnie rzeką, błękitem maluje dzień, otula ciszą każdy zakątek w swoim chłodnym, miękkim śnie.
Dobry wieczór. Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. A wy wam cydr, tęcza i wiadro brokatu. Witam na naszym rytuale pełni marca w Pannie. Celebrować będziemy wzrost, siłę, moc, potęgę, ciut oczyszczania, ciut ładowania się pozytywną energią. Do tego rytuału potrzebny jest, znaczy ja, <laughs> żeby go poprowadzić, ale oczywiście wasz zapis, wyrażenie woli. Potrzebna jest świeca i trochę uwagi. Dzisiaj zrobimy sobie to w ten sposób, że wezwanie żywiołów, otwarcie kręgu, potem powitanie, później drobna medytacja, potem napisanie intencji, jeszcze inwokacja do księżyca i mam nadzieję, że macie te 15-20 minut na to, żeby się wyciszyć, zorganizować. Ja tu mam jeszcze przygotowaną kartkę do pudełka manifestacji na pełnię marca. Również chciałam powiedzieć, wylosujemy sobie runę, a ja wszystkie runy rozłożyłam.
Czy skrypt będzie? A zapomniałam na amen, słuchajcie, o skrypcie. Myślę, że go zrobię, bo to on przecież będzie działał od dzisiaj do następnej pełni, że tak powiem. 2025. Tutaj razem z Wami już na bieżąco uzupełniam, bo zrobiłam tych kartek trochę więcej, żeby... Czekajcie, muszę sobie woreczek z runami ogarnąć, bo będziemy te runy losować. O, mam z woreczka. No dobrze, także myślę, że po programie, w momencie, kiedy zrobię te indywidualne Wasze intencje, to zrobię również skrypt, no i go oczywiście umieszczę. Także będzie, bo ja też lubię mieć porządek i żeby wszystko było, a nie coś przegapione. Także chyba wczoraj miałam zrobić i jakoś tak mi wyleciało z głowy. Także będzie. No to co, moi kochani? Myślę, że możemy zaczynać. No, świece gotowe. Mam nadzieję, że Wy też gotowi. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogni płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła.
Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Morrigan i Thor. Zapalam tę świecę w energii bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. Grupo czyniących sadów, wejdźcie do kręgu. Otoczcie go swoją opieką i mocą. Stwórzmy grunt bezpieczny, na którym magia rodzić się będzie. Lepiej zginąć, niż przekroczyć naszą warownię bez czystych intencji. Wejdźcie zatem, strażnicy, i czyńcie, bez lęku i z miłością. Wzywam do kręgu i witam serdecznie Annę z 68 roku, Katarzynę z 78 roku, Izabelę z 82 roku, Sylwię z 80 roku, Wiolettę z 74 roku, Justkę z 84 roku, Joannę z 75 roku, Alinę z 74 roku, Agnieszkę z 73 roku, Jolantę z 81 roku, Emilię z 88 roku, Bogumiłę z 66 roku, Karolinę z 82 roku, Elę z 75 roku, Wiolettę z 67 roku, Marlenę z 72 roku, Małgorzatę z 75 roku, Beatę z 60 roku, Agnieszkę z 84 roku, Monikę z 80 roku, Sławomira z 70 roku, Edytę z 65 roku, Romanę z 76 roku, Justynę z 76 roku, Alicję z 84 roku, Krzysztofa z 85 roku, Kasię z 75 roku, Łukasza z 75 roku, Emkę z 77 roku, Ewę z 87 roku, Monikę z 67 roku, Joannę z 99 roku, Martę z 92 roku, Lucynę z 74 roku, Magdę z 88 roku, Agnieszkę z 89 roku, Barbarę z 77 roku, Kasię z 83 roku, Karolinę z 83 roku, Renatę z 73 roku, Izabelę z 78 roku, Marka z 69 roku, Annę z 80 roku, Mirosławę z 58 roku, Joannę z 74 roku, Beatę z 74 roku, Dorotę z 73 roku, Joannę z 80 roku, Justynę z 78 roku, Krzysztofa z 81 roku, Renatę z 67 roku, Bożenę z 72 roku, Anitę z 75 roku, Iwonę z 64 roku, Dorotę z 57 roku, Agnieszkę z 75 roku, Edytę z 89 roku, Małgorzatę z 78 roku, Justynę z 74 roku, Marzenę z 62 roku, Renatę z 75 roku, Wiolettę z 84 roku, Alicję z 55 roku. Usiądź, odpocznij, działaj, dotrzymaj nam kroku. Wzywam do kręgu i witam serdecznie tych wszystkich, którzy są zapisani, a nie zostali przeze mnie wymienieni. Usiądźcie, odpocznijcie, działajcie, dotrzymajcie nam kroku. W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Niech ten dym oczyści to miejsce z wszelkiej negatywnej energii. Niech pokój i czystość wypełnią ten krąg.
Witajcie, dzieci Księżyca i Ziemi, w tę noc, gdy Srebrna Pani wznosi się tutaj w naszym świętym kręgu. Niech każdy, kto przekroczy tę granicę, zostawi za sobą codzienność i wejdzie w przestrzeń magii, spokoju i harmonii. Niech w tym właśnie kręgu otuli nas cisza nocy i szepczący wiatr, który niesie mądrość. Niech ziemia pod naszymi stopami da nam stabilność. Niech woda przyniesie nam oczyszczenie, a ogień rozpali w nas wewnętrzną siłę. W tym kręgu jesteśmy równi, połączeni sercem i intencją. Otwórzmy się na wzmacniającą moc pełni, na wzmocnienie i porządek, jakie niesie ze sobą księżyc w Pannie. Witajcie w przestrzeni magii. Witajcie w kręgu światła. Niech ta noc będzie święta. Usiądźcie na chwilę wygodnie i zamknijcie oczy. Weźcie kilka głębokich oddechów. Z każdym wdechem wchodzi w nas spokój, a z każdym wydechem odchodzą wszelkie napięcia i troski. Oddychaj spokojnie, w pełni rozluźniając umysł i ciało. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju wiosennego ogrodu, który właśnie zaczyna rozkwitać. W powietrzu unosi się zapach świeżości, a pierwsze promienie słońca delikatnie otulają twoją skórę. Patrzysz wokół siebie, widzisz bujną roślinność, pełną kolorowych wiosennych kwiatów, pnączy, kwitnących drzew, traw, które tańczą na wietrze. Ten ogród jest pełen życia i obfitości i bogactwa. Każda cząstka tego ogrodu jest symbolem dobrobytu, wzrostu i realizacji. To symbol Twojego życia, Twojego wewnętrznego ogrodu obfitości.
Zaczynasz chodzić po ogrodzie, czując pod stopami ciepłą ziemię, pełną energii. Ziemię, która obdarza cię życiem i mocą. Każdy twój krok jest pełen harmonii. Patrzysz na rośliny, które zaczynają rosnąć w twoich oczach. Gałęzie drzew rozkwitają w przyspieszonym tempie. To twoje marzenia, które stają się rzeczywistością. Idąc dalej, zauważasz złoty strumień, który płynie przez ogród. Jego woda jest czysta, lśniąca i pełna mocy. To symbol przepływu energii, który wspiera twój wzrost, twój rozwój i twoją obfitość. Zbliżasz się do strumienia i zanurzasz ręce w jego wodzie. Poczuj, jak wchodzi w ciebie energia przepływu i obfitości. Jak wypełnia cię spełnieniem, mocą i dobrobytem. Twoje ciało napełnia się nową siłą, a umysł otwiera się na nieskończoność możliwości, które oferuje ci życie. Teraz podejdź do ogromnego drzewa w centrum ogrodu. Drzewo to jest starsze niż świat, pełne kwiatów, owoców. To twoje życie i wszystkie plony, które możesz zebrać dzięki swojej pracy i cierpliwości. Usiądź pod tym drzewem i poczuj, jak energia wzrostu i dobrobytu przechodzi przez ciebie, napełniając cię obfitością i spełnieniem. Wiesz, że zasiałeś nasiona swojego sukcesu, a teraz nadszedł czas, by je zbierać. Twoje marzenia stają się rzeczywistością, a dobrobyt i sukces wkraczają w twoje życie. W tej chwili czujesz, że jesteś w pełnej harmonii ze światem, a wszystko, czego pragniesz, przychodzi do ciebie z łatwością i naturalnością.
Poczuj, jak w Twoim sercu rodzi się głęboka wdzięczność za wszystko, co masz, za obfitość, która otacza Cię na każdym kroku. Poczuj, że jesteś gotowy na dalszy wzrost i na nowe możliwości. Weź głęboki oddech i pozwól, aby energia obfitości i wzrostu wypełniła Cię do końca. Wiedz, że z każdym oddechem jesteś coraz bliżej realizacji swoich marzeń, że każda Twoja intencja wzrasta i rozwija się. Powoli zacznij wracać do tu i teraz, do naszego kręgu, ale przynieś ze sobą tę energię obfitości, wzrostu i sukcesu. Poczuj, jak ta energia jest z Tobą, jest z nami, że jesteś gotowy przyjąć wszelkie dobro. Chciałabym, byśmy teraz wylosowali runę, która będzie nam towarzyszyła od pełni do pełni. Mamy runę Isa. Mamy runę Isa. Chciałabym również, żebyśmy napisali swoje intencje na naszych kartkach intencyjnych, więc na chwilę zostawię Was z muzyczką.
O srebrna Pani w pełni swojego blasku, Ty, co królujesz na nocnym niebie, wzywam Cię teraz w tej świętej godzinie. Niech Twoje światło na ten krąg spłynie. Wznosząca się w znaku Panny, czysta, jasna i doskonała, przynieś porządek w chaosie, harmonię w nieładzie. Ty, która uzdrawiasz ciało i duszę, daj nam siłę, by wzrastać. Niech Twoje promienie oświetlą nasze ścieżki. Niech spłyną na nas Twoje dary. Mądrość jasnego umysłu, spokój serca i siła, by działać w zgodzie z naturalnym rytmem serca. O srebrna bogini, Pani nocy i cienia, z Twoim blaskiem przychodzi odnowa. Wypełnij ten krąg swoją obecnością. Niech Twoja moc przychodzi tu i teraz. Wzywamy Cię, Księżycu w Pannie. Oczyszczaj, uzdrawiaj, porządkuj i prowadź. Niech Twoje błogosławieństwa staną się naszą ochroną. Tak się dzieje, a więc tak jest. Niech blask tej pełni rozświetli naszą drogę. Niechaj światło księżyca oświetli nasze serca. Niechaj energia napełni nas spokojem, porządkiem, który układa myśli i przywraca harmonię. Pod czujnym okiem bogini niech nasze ciała zaznają uzdrowienia. Niech nasze dusze zaznają równowagi, a nasze serca rozkwitną. Tak się dzieje, a więc tak jest. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny.
Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję. Na nasz porządek, harmonię, rozkwit, oczyszczenie, wzmocnienie i wszelkie zasiane ziarna kwitnące wokół nas, pachnącymi normalnie kwiatami, naszą energię kieruję. Od tego momentu można zapisywać się na marcowy nów, który będzie 29? 20 któryś?
29, tak.
No, czyli akurat jak będziemy mieli też tam tarotka będziemy mieli o 18, nów o 21.
Byku. W baranie.
Wszystko chyba damy radę przez 3 godziny zrobić tarotkę. No. Także tak. Buziaczki dla Was, dzięki. I chciałam przypomnieć osobom nowym, że możemy się tu gromadzić w kręgu, ale mam chyba z 8 osób na konkretne intencje. I ja te konkretne intencje robię natychmiast po programie. Potem robię skrypt runiczny i wszystko pełniowe będzie w dokonaniu, że tak powiem. Także tak. Tutaj to jest 25 zł ten rytuał. Te intencje są też na sklepie do zakupienia, to chyba po 50. Także dla każdego coś dobrego. Tak przypominam, bo nie każdy wie. Rozejrzeć się, pytać, jak ktoś czegoś nie wie. No i co? Do zobaczenia, buziaczki moje kochane. Ja dalej tutaj pełniuję. Jeszcze dla Was, potem dla siebie, wiecie. Pełnia to jest też taki czas, kiedy dużo dzieje się energetycznie. I co? I Wy jeszcze też, no niech nasze ołtarze zapłoną, a ziemię, na której stoimy, niech czynią błogosławioną. Buziaczki, do zobaczenia. Pa, pam.
Że lekko śpiewa pieśń. Przez korą drzewa szelest, milion westchnień wiatru słychać wśród.